O tym mówiłam.
No.
Takie są dobre.
Alitka, kochanie.
O, fajne.
Nie gdzieś tam. Tak sobie robię. Nie no, on akurat w zasadzie sam teraz panoramę robi, pawianki. Tak, to tylko sobie wybiera. Samo działa. Nic nie trzeba.
Dobra, postaram się zrobić po trzecie.
Dobra, tam jest syn, córka tu. Dron tu.
Nie masz w dronie ustawienia, gdzie są moje dzieci? Na czerwono powinien się świecić, wiesz.
Nie, ale w zasadzie serio, jestem w stanie sobie zaznaczyć, żeby tam śledziło jedno.
Tak, daną postać gania, tak? Widzę, widzę.
Tylko przy tej ilości może być ciężko.
No, może. I co, on wtedy lata z daną postacią?
Tylko że wtedy gorsze ma wykrywanie, więc jak on zacznie biec gdzieś tam przez krzaki, to będę musiał zdejmować z tego.
No, ja wiem, wiem.
Cześć Miśka, co za patyczek fajny.
O.
Chodzik, jeden patyk ci wystarczy. Możesz drugi dać Oliwce.
No Zuzia, musisz się, zanim rozwiniesz, to się odsuń. Nie rozwijaj, nie rozwijaj, tylko odsuń się tu dalej, tu dalej, tu dalej, tu dalej, tu dalej. I teraz, dawaj. Uuu, pięknie.
Podpędziłam prosto z lejka.
Wow. To była największa dzisiejsza bańka.
Dron taki, filmuję.